Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. E, jakiś czas temu pokazywałam Wam fioletowo-niebieskie tło z wykonaniem techniki, e, z wykorzystaniem techniki e, Embossing Resist. Mm, tło było inspirowane live'em e, Beaty Bączek u Motylka. <clears throat> I powiem szczerze, że e, postanowiłam podejść raz jeszcze do tematu, a tym razem zamiast białego pudru do embossingu wykorzystałam czarny. I powiem szczerze, że teraz jestem o wiele bardziej zadowolona z efektu. Może dlatego, że bardziej jest widoczny kontrast, może dlatego, że um, użyłam nieco innych wzorów. Nie mam zielonego pojęcia, ale teraz o wiele bardziej spodobało mi się tło, które wykonałam. Wykorzystałam tutaj również proszki pigmentowe. Co prawda efekt kolorystyczny mnie nieco zaskoczył, bo po kolorze proszku spodziewałam się nieco ciemniejszego koloru zieleni. Natomiast to, co wyszło, to bardziej taki żółty jest kolor niż, niż zielony, ale to o tym się przekonacie później. Ok, wykorzystałam do wzoru embosowanego stemple firmy A A L L Create. Bardzo lubię ich stemple. Są to stemple polimerowe, transparentne i bardzo ładnie odzwierciedlają odbicie. Stemple, których użyłam, są powiedzmy raczej w podróżniczym klimacie, więc jakby co do wpisu to się nie zastanawiałam, tylko podobało mi się to, że jest dużo napisów, cyferek i różnych, różnego rodzaju grafik geometrycznych. Jest tam też samolot i jacht, jacht albo okręt. I powiem szczerze, <laughs> że, że nad tym się nie zastanawiałam. Za to zastanawiałam się właśnie, jak rozplanować to, żeby, żeby użyć platformy. Jest to bardzo przydatne narzędzie, jeżeli chodzi o odbijanie stempli.
bo w momencie, kiedy wydaje Wam się, że odbitka się nie odbiła cała, jeżeli chodzi o tusz VersaFine czy tusz do embossingu, no to możecie powtórzyć proces. Ja tutaj akurat nie musiałam, ale tak jak mówię, zawsze łatwiej jest to zrobić z platformą niż z bloczkiem akrylowym bądź odbitką ręczną. Moje, moje tło w miarę prezentuje się tak, ale po, po dodawaniu dodatkowych wzorów, czyli na przykład tej listewki z napisami w prawym górnym rogu, stwierdziłam, że no, dosyć kiepsko wygląda ten odcięty pas po lewej, taki czysty, pusty, więc postanowiłam dodać tutaj jeszcze trochę odbitek. Wyszukałam sobie stemple, które będą mi odpowiadać w tym miejscu i jakby dosztukowałam kolaż stemplowy. Jak wiecie, kolaże stemplowe <laughs> można kupić gotowe, czyli kilka wzorów na jednym stemplu, a można też spreparować samemu. I ja tutaj pobawiłam się właśnie w takie preparowanie. Dodałam, dodałam dwa paski dodatkowe. No i nadal mi coś tutaj, coś tutaj brakuje, więc postanowiłam pokusić się jeszcze o dodatkowe odbitki. Nie ukrywam, że polecam <laughs> Wam tego typu zabawy. Nie poprzestawajcie na tym, co macie z gotowców. Używajcie również właśnie dodatkowych stempli czy, czy szablonów, żeby dodać no, coś oryginalnego do Waszej pracy, a zarazem uzupełnić to, żeby no, wizualnie wszystko grało w projekcie. Ja tu postanowiłam dodać trochę cyferek, kilka odbitek cyferkowych, więc ponownie uzupełniam mój kolaż stemplowy o kolejne odbitki i będzie kolejny embossing. Stwierdziłam, że z tymi cyferkami brakuje mi jeszcze tutaj zapch- zapchania pewnej przestrzeni, więc dodałam jeszcze, jeszcze jedną odbitkę i to już raczej wszystkie elementy, które no, moim zdaniem teraz, teraz uzupełniły tą całość bardziej, bardziej tak wizualnie.
E, ciekawa jestem, czy Wam się podoba, czy, czy też uważalibyście, że czegoś tam brakuje, czy jednak, e, same odbitki z gotowych kolaży byłoby dla Was, e, no, można powiedzieć, wystarczające. E, dajcie mi znać w komentarzu. E, mój embossing w tle jest gotowy. Mm, teraz biorę się za, e, proszki, e, akwarelowe, proszki pigmentowe, e, wodoreaktywne i jak widzieliście zielony, który używałam, no ja myślałam, że jest to bardziej taki, e, szmaragdowy zielony, więc dodałam do niego trochę takiego beżobrązu i złotka. E, no jakież było moje <laughs> zdziwienie, jak dodałam, e, do tego wszystkiego, e, wody. E, kompletnie zieleń jest bardziej taka soczysto-zielona, taka limonkowa, a absolutnie nie jest, e, właśnie taka, e, no, szmaragdowa. Em, powiem szczerze, że bardziej mi się ten kolor podoba niż ten, który jest w buteleczce. E, niemniej jednak, no, planowałam tutaj nieco inne kolory. Y, no i teraz ten brązowy moim zdaniem, e, no, trochę tu nie gra, więc postanowiłam dodać trochę więcej tego zielonego, żeby, żeby go bardziej tak wzmocnić i żeby, y, zdominował ten brąz, który, mm, no, mniej mi się podoba. E, <clears throat> dodałam też trochę, y, żółtego, no, złotego, przepraszam. E, no i teraz biorę się za suszenie. E, powiem szczerze, że mm, polecam wszystkim suszenie suszarką, <laughs> e, jeżeli chodzi o media. Natomiast jeżeli chodzi o, e, proszki, e, pigmentowe, e, no to tutaj, e, pojawia się duży problem, e, ponieważ jeżeli dacie dosyć dużo, e, wody, no to, e, suszarka go zdmuchuje. E, postanowiłam, że zrzucę go całkiem z mojego, ym, tła i pobrałam go troszeczkę na, e, na dodatkową, e, kartkę. E, jak widzicie, jeszcze, jeszcze pobierałam z, bezpośrednio z tła wpisu. E, tak, żeby po pierwsze dodać tekstury do tej dodatkowej kartki, a po drugie, y, no, troszeczkę, mm, zminimalizować <laughs> ilość tego wszystkiego na, na moim tle. Wracając do suszenia suszarką, jest ona bezpieczniejszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o suszenie teł, które mamy już wyembosowane, bo wtedy jest większa szansa, że nie przepalimy pudru. Jak pokazywałam, wzięłam sobie spritza do zrobienia chlapań w kolorze Salvage Patina i buteleczki, buteleczka Salvage Patina i buteleczka tego proszku mają podobny kolor, <laughs> aczkolwiek no jak widzicie, zieleń jest zupełnie inny niż Salvage Patina, ale ten kolor będzie mi też pasował, ponieważ moja wróżka ma takie turkusowe skrzydełka, które <laughs> postanowiłam też troszeczkę podkoloryzować właśnie, żeby były takie jakby pokryte tym proszkiem wróżkowym, czyli Pixie Dust. No i tak naprawdę mój wpis można by było uznać za gotowy, ale postanowiłam jeszcze wykorzystać białe chlapania. Ostatnio robię je białym gwaszem. Dosyć, dosyć mi się to sprawdza. Pobieram tylko ciutkę na końcówce pędzla, rozrabiam z wodą i jak widzicie, chlapań mogę wykonać dużo i jeszcze zostaje. Pora wybrać napis do mojej wróżki, do mojego wpisu. No i tak naprawdę całość wpisu jest gotowa. Wystarczy podsuszyć to i owo, bo wróżki skrzydełka i mój wpis, czyli te chlapania, dodać napis, przykleić wróżkę i jesteśmy, że tak powiem, w domu. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba mój wpis. Mi osobiście podoba się bardziej niż ten fioletowo-niebieski. Nawet pomimo tego, że wybrałabym prędzej tamtą kolorystykę niż tą, ale, ale wolę bardziej kontrast. Jednak to jest coś, co uspokaja moją duszę. Okej, to już wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!